Siemanko, z tej strony GeriXome, dzisiaj nagrywam kontrakt. Ofensywnie z The Dragomixem, przywitaj się, no dobra, wyprzedziłeś.
Siemanko. Hehe.
Jakby co, mam szansę 18%, że trafię to, co chcę, czyli AWP, Słońce w znaku lwa. Mam 4 skiny, lekko używane, 5 przetestowanych w boju. Bez przedłużania bierzemy się do kontraktu. Tutaj wybierz do wymiany, do wymiany, do wymiany.
Ciekawe, co ci da.
Są tak, jest 5 skinów z kolekcji Dust 2, gdzie nie ma zbytnio tego, co bym chciał. 40% mam na to, że dropnie mi z tej operacji, co chcę. No i 10 to jest taki... tam, gdzie nic nie chcę, że tak powiem.
Aha.
I z tej operacji, co ja chcę, jakby mi wydropiło, to mam 20% szans, także przekłada się to na 18% szans, że wydropi mi to, co chcę. Także zamazuję jak profesjonalny to kontrakter, czy youtuber, czy jakby to nazwać.
Dawaj, dawaj.
Mazu, mazu, mazu.
Mazu, mazu.
Co mam napisać na tym? W sensie na tym takim miejscu, bo tam mam dużo miejsca do napisania. Co mam napisać? Heł?
Nie wiem, napisz, że chcesz mi to tam.
Podpiszę cię tak ładnie.
Czekaj, moment. Czekaj chwilę.
Okej. Dragomix, H. D. No kurczę, to jest takie... No to jest mój drugi kontrakt w życiu.
Tam. GeriXome.
Poczekaj. Napisałem tak ładnie Dragomix. Czekaj, napiszę jeszcze to, co chcę. Może Gaben mnie wysłucha.
Może.
Dobra, wysyłam kontrakt. Nic nie wydałem, mogę zarobić 3 euro. Dobra, poszło, nie ma odwrotu. Leci, leci, leci! Leci! Jeszcze domożemy, domożemy. Żeby tutaj nie zapeszyć. I dostałem? Serio? Serio?
Ja chyba nie chcę wiedzieć, co ty dostałeś.
Obrzyn wężowy kamuflaż przetestowany w boju. Sprawdzę, ile to jest warte. Czekaj. No 3 centy, zarąbiście. 18%, że trafię to, co chciałem.
Aha.
I tak nie trafiłem. Dobra. Także ja się z wami żegnam. Do następnego i cześć.